Elo, elo, z tej strony Gmeł dziewięć pięć i widzimy się w kolejnym odcinku C S G O. Gramy sobie na, maps, na mapce Hive, czy jak to się mówi.
High five.
I gramy sobie z Proxem.
Siema.
Mecz dwa na dwa. Idą dwóch środkiem, spierdalam.
U.
Tak więc polecam, dajcie łapkę w górę, suba, polecajcie mój kanał i może będzie więcej takich filmików, jak będziemy, jak będziemy wygrywać.
Jeszcze Dajesz, kampimy na tym. Masz autoszmatę?
Nie. Nie miałem tyle hajsu. Idą.
Kurwa. I są na dole. Jeden przynajmniej.
Okej.
Drugi nie wiem, gdzie jest.
Okay. R S P go nie ma. Poszedł kółko zrobić. A kto ma pakiety? Dobra.
O.
Ty, powiem ci, że to był taki head przypadkowy. Tak po prostu jakbym... O, autoszmata. Jakbym tak te, takiego, wiesz... Zajebał w mucha. Dobra, uważaj, ja idę pierwszy. Okej, oni będą kampić.
Okej, to... To idziemy. Oczywiście. Kurwa, na dole był. dwadzieścia osiem zabrałem. Mógł pójść gdzieś. I na dole był, ale mógł pójść gdzieś. Jest tam po...
Kurwa, celownik. Ja go zauważyłem jego broń potem. Dobra. A. Chuj. A K kupiłem.
Kampią.
Też jak sądzę. Idę górą.
Ja jestem
Jest tutaj na górze jeden.
nade mną centralnie.
Nad tobą?
Tak, centralnie.
Dobra.
Ja jak powiedział, że jest, że jest na górze, to mi zajebał.
O, awka.
Awka? Dobra, ja kupuję gali i kamizelkę. I flash. Nie, oni będą kampić. Tamci to lubili iść, chociaż na solo. Dobra. Flash. Uważaj. Kurwa mać, zjebałem. Jest. Schody. dwadzieścia osiem dostał.
E, kurwa!
<laughs> Jaki sk-
dwadzieścia sekund. Kurwa, ale zjebałem.
Ile dostał od ciebie?
pięćdziesiąt osiem.
Kurwa, było blisko.
A ile ty zadałeś mu? Coś?
dwadzieścia osiem.
Hmm.
No dobra, ja idę z takiem. Chcę trochę hajs zaoszczędzić. Tutaj był flash.
Kurwa mać, pięćdziesiąt osiem zabrałem. Masz tego gala. Tu ci nogi widać <laughs> bezczelnie.
Okej, jest nade mną na pewno. Skąd?
Tył. Nie, gdzie jest tył chyba, nie? Czy nie? Czy skąd? Nie wiem. dziewiętnaście sekund. <laughs>
Kurwa, tu był! Kurwa, jak szukałem, gdzie jest. On też, też mnie nie widział przez chwilę. W sumie. Jakbym nie chciał plantować, to bym go miał. Ja pierdolę. Nie, ja myślałem, że jest na górze.
Elegancko. Na dole jest.
O! Wiem, szyszkę dostałem. Jest. sześćdziesiąt cztery dostał. Dobra, kupuję auto szmatę jeszcze raz. I granat.
No, pójdę dołem teraz. Dookoła.
Ciekawe, sobie idziemy.
Tędy. O kurwa.
Kurwa, widział mnie. Jest.
O, petarda.
Dwóch schody jeszcze jeden.
O, granat. Rzucę sobie jeszcze.
Ja pierdolę. Musiał słyszeć. Albo strzelał.
Nie, czy nie wiem, może. Kurwa, wpierw ten zawku. Tego usunąć.
Pół minuty, dwadzieścia sekund. Kurde, nie było tak widać dokładnie, czy on tam jest.
Nie wiem, gdzie był drugi.
Ja miał ławkę i tak.
Nie, ten nie.
Nie?
Ale czy ten drugi, nie? Nie, tylko on mi strzelił już, nie wiem, z czegoś innego.
A. Okej.
No ale teraz wygramy.
Nasza kolej.
Granat.
Kurwa, mało H P.
Na górze. Tam. Tam gdzie zaznaczam.
Dobra. O, jak... O, oni są głusi.
Ile mu zadałeś?
Nie wiem, zabi... po prostu go zabiłem.
A, no tam w sumie to nie widać.
Dobra. To kupuję. I kamizelkę. Dobra.
Szybko zrobimy plecki.
Ja tutaj będę. Dobra, poszli dołem.
Mhm.
Ja dołem. Czysto. Jestem ten u nich.
Okej.
Ja idę górą. Dobra, jeden jest u nas.
Ta też jest na dole. Tutaj. Dobra.
Aj, coś nie wyszło. O, dobra. Jest moja ukochana. Dobra, uważaj, jedę pierwszy jak coś, żeby ich oszukać.
O! <laughs>
Jeden był. Jeden na dole. Z paką. Idę do ciebie. A bo po co?
Też wybuchowe jabłko do, na głowę?
<laughs> Kasę sprzedam ci. I ban na tydzień. Był?
Nie widziałem.
Patrzę.
Nic mi, nic mi nie, nie mignęło.
Nie. Dobra, cofam się na tego longa. Tak zwanego.
No, dałem, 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 dałem. Tam na wprost. No tam.
Kurwa, ze mną? Kurwa, amatorzy.
Dobra. Ja idę pierwszy jak coś.
Mhm.
Nie, spokój. Jest. To mam pakę. Chuj. Abyś mnie zabił akurat, bo miałem cztery H P. Okej, moi drodzy.
Wiem.
Wspaniała wygrana. Z Poroxem pokazaliśmy, jak się gra, jak się współpracuje. A cóż, punkt mniej, ale więcej killi i mniej asyst. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i elo.